Skończyłem właśnie Wydział Zarządzania i równolegle zdobyłem dyplom Master of Business Administration Uniwersytetu Stanu Illinois. No, to jest może nie topowy uniwersytet, ale powiedzmy należący do pierwszej dwudziestki czy trzydziestki, jeśli chodzi o ten kurs MBA. W wielu tych szkołach nie przyjmuje się w ogóle kandydatów, którzy nie mają przynajmniej 2-3 lat doświadczeń. I myślę, że wtedy dopiero jest to naprawdę z pożytkiem. Natomiast wielu młodym ludziom wydaje się, że Wydział Zarządzania czy podobne wydziały są taką windą do kariery. Myślę, że są w wielkim błędzie. Prawdę mówiąc, jak się idzie do biznesu, to się idzie po to, żeby zarobić pieniądze. Można z tymi pieniędzmi różne rzeczy robić. Można rozdać je ubogim, można spalić je w piecu czy wyrzucić za okno, ale trzeba je zdobyć, bo to jest miara sukcesu w tym zawodzie. Nie znam ludzi zamożnych, którzy skończyli zarządzanie. Znam ludzi zamożnych, którzy nie skończyli żadnej szkoły, <laughs> ale Wydziału Zarządzania naprawdę to nie jest winda do zrobienia pieniędzy. Kurs MBA, który jest mi znacznie bliższy, pokazuje, że firma jest takim żywym organizmem, który ma wiele aspektów, ale nie można na przykład prowadzić zajęć na temat marketingu, nie rozumiejąc, czym jest rachunkowość. Cały czas chodzi o połączenie tych wszystkich dziedzin. Oczywiście później ktoś musi, czy może specjalizować w takiej czy innej dziedzinie zarządzania, ale musi mieć rozumienie, czym jest firma. A firma jest całością. I natomiast w Polsce, nie wiem jak jest teraz, ale porównywałem jakby ten kurs polski z kursem amerykańskim i w Polsce, czy polscy wykładowcy, którzy mnie wtedy uczyli, to był pan od marketingu, pan od czegoś tam. On wręcz nawet ci ludzie wydawali się, że chwalą się tym, że nie rozumieją w ogóle księgowości. A to jest trochę tak jak, prawda, wykładowca filozofii starożytnej. Często to jest człowiek, który uważa, że po Platonie czy po świętym Augustynie już nic ciekawego w tej dziedzinie się nie wydarzyło, prawda? Natomiast w zarządzaniu absolutnie takiego podejścia nie można prezentować. Klasyczne kursy na Harvardzie na przykład oparte są o studia przypadków. Oczywiście to są opisane bardzo skomplikowane sytuacje firm. Oczywiście jest jakiś taki przewodni motyw, który jest motywem finansowym, czy motywem sprzedażowym, czy motywem w zakresie, powiedzmy, zasobów ludzkich, ale tak naprawdę to nie da się tego oderwać od innych problemów, które powstawały w danym czasie w tej samej firmie.